Dłużej pospał, to muszę Kopheada zawieźć do szkoły, do przedszkola. Dzieci już w szkole, czekamy na mamkę. I jedziemy, kurwa, do Kauflandu w Bayreuth robić zakupy. I może wyskoczymy gdzieś w miasto. Właśnie, a propos Bayreuth, tak byśmy sobie nawigację ustawili. Bayreuth. 73 tysiące mieszkańców. Może się załapiemy, kurwa, na koncert wagnerowski. Taki sklepik z używanym wszystkim, kurwa, można powiedzieć, lumpek z meblami i z takimi, kurwa, rzeczami różnymi. Cijemy, Kaśka. O. Second hand.
Ubrania mówili, że nie ma.
No są. Chcesz pogrzebać?
Nie chcę.
Czemu nie? Może trafisz.
No.
Kuchnie nawet są, kurwa. Jakie jebitne. Kurwa, ale syf. Mówię ci, że te, co są lepsze, to przyjeżdżają, kurwa, rezerwują i wywożą do Polski. <clears throat> Ale chujnia, nie? Też takie rozleciałe, kurwa, wszystko. Kieruj się na zachód.
Ale to już jest zarezerwowane.
O. No jak coś trochę lepiej wygląda, to od razu. A z czemu?
Piszę.
A, nazwisko jest jakieś.
To jest miara
O. Dobra, idziemy coś zjeść chyba. Bo widzę, że nic się tu nie wyhaczy. Talerze, zobacz, całe komplety są tych.
Po 2 euro? Za sztukę czy za komplet?
No chyba za sztukę. Ja, na każdej sztuce jest 2 euro.
Sztuce też są.
Są sztućce, miski. Wszystko używane. Tutaj poszukamy czegoś zjeść. NKD 50%. Kasia, ty lubisz, jak jest 50%.
Ale mi się nie chce. <laughs> Nie chce mi się. Mi się musi chcieć. Patrz, Irek nic nie mówił, że Molotto w Bayreuth. Idziemy do McDonalda na śniadanie.
Zobaczymy.
I później wypijemy kawę za 2 euro z ciastkiem.
Mamy tak. Kochlufel mamy, McDonalda, Burger Kinga mamy jeszcze. Jakiś Chicken Imbis jest jeszcze. Ale słaba rekomendacja. Burger King ma 3,9.
Ale ostatnio, wiesz, byliśmy i co?
Ale to we Frankfurcie nad Menem to trochę inaczej. To co? Burger King, McDonald's, czy tego może wkrótce, ale to jest od 10 otwarty ten.
Co?
Zobacz, tu jest taki kochlufel. Currywursta.
O, nie.
Można ogarnąć. <clears throat> Patrz, i to jest tu. Minęliśmy.
Gdzie?
Tam jest, no zobacz, już tam jakaś pani coś, ale jeszcze. Patrz, hot dog jest taki. Hot dog są. Kawa, zobacz, nawet ceny spoko, nie? Od 10. A tam jest też restauracja u góry.
A burger jest jakiś. Burger menu.
O.
Start burger.
Można spróbować.
To centrum handlowe to wygląda jak nas w Polsce za komuny, nie?
Bo tu jest, zobacz, masz kawę, rogalika, zobacz, jajko na miękko, dżem.
No. No to jedziemy do góry, zobaczymy.
Zobacz, 50 euro. Zegarek.
Casio.
29.
No. Muszę sobie kupić jakiś nowy. A ten jak mój, zobacz, 29.
No.
Taki jak mój, identyczny, nie?
To działa.
Poszły w dół.
Czy tam idziemy na burgera?
Na drugą stronę? No zobaczymy, co tu jest i jak tego, to może pójdziemy na drugą stronę. Możemy sobie normalne śniadanie wziąć. Jest biały ser, jest taki serek. Wędlinki są, Kasia. Cebulka, świeże bułeczki, dżemik. Sok. A tu? A tu jest coś na ciepło, zobacz, jakiś szpek.
Nie przekonuje mnie chyba tam. O.
Jajecznica to jest, czy co to jest? Bratwurściki. I tyle. Burger zajebisty. Bez kitu. A tu moje sajgonki. Powiem ci, że się nie popisali. 6 sztuk mogłem wziąć więcej, 12.
Ne.
No zobaczymy.
A frytki, zobacz, jaką masz porcję frytek.
A jak coś, to się pójdzie jeszcze dojeść gdzieś, nie? Pijemy tu kawę, czy? Nie. Zjedli? Kasia hamburgera, ja coś a la sajgonki. No i Kasia, jaka rekomendacja? Tego
Hamburger dobry, ale frytki za słone.
frytki zasłone, nie?
I mirinda też nie. Za słodka.
Mirinda za słodka. To się chyba zrównoważyło, nie? Czy nie? <laughs>
Nie, no burger może być. Nawet spoko.
Burger spoko. Te a la sajgonki nie za bardzo.
Kola?
Kola też jakaś słodka była, taka bardzo.
No właśnie, jakieś takie słodkie te.
No nic, idziemy na kawę jakąś, nie? I na ciacho. Fryzur salon, czyli fryzjer. Zobacz, jak to wygląda. Ja pierdzielę. W tym miejscu widać, czas się zatrzymał. A tu już idziemy w nowoczesność, czyli galeria handlowa. Rotmain Center. Jak ubieracie się u Zary, to tu można się ubrać w zero. Tam w tym barze nie polecamy jeść. A tu jest pastaria.
Wskoczyliśmy na kawę. Zobacz, cappuccino 2,50, grande. Co wzięliśmy? Dwa razy cappuccino i ciasto. Herbatki. Ale pachnie z tej pizzerii, nie? Żarciem. Śniadania są. Jogurty, sałatki. Patrz. Włoskie śniadanie za 5,90 można zjeść. Mogliśmy tu wszystko ogarnąć. Dasz mi swój cukier? Dziękuję.
Ja.
Tak to wygląda. Zatapia się cukier. A czemu jabłkowe do kawy sobie wzięła?
No co?
Lubisz jabłkowe? Może być dobre.